Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie w kolejnym filmie. Tym razem mucha, dawno nie było wiązania, więc dzisiaj sobie powiążemy. Przynęta jedna z najskuteczniejszych ostatnimi czasy w moim pudełku na tęczaki. Oczywiście można ją wykonać w różnych kolorach, w różnych odcieniach, a tutaj Wam pokażę, w jaki sposób ja ją wykonuję. Dobra, więc wkładamy haczyk i zaczynamy. Do wykonania muchy użyjemy haczyka w rozmiarze dziesiątym, główka wolframowa czwórka. I zaczynamy od naszej nici. Nić ciemna zieleń, ze względu na to, że później będzie szedł dubbing ciemnozielony. Zaczynamy od główki, dojeżdżamy tak mniej więcej do żądła naszego haczyka. Końcówkę sobie ucinamy. No i teraz bierzemy naszego mopa. Mop już jest odcięty od całego mopa, zostaje ten jeden frędzel. No i tu mamy dwie części. Jedna część to jest ta dobrze trzymająca się, zakończona, a druga część jest ucinana i tutaj widzimy, że odpadają nam te frędzelki, więc ja robię to tak, że ucinam tą końcówkę, dojeżdżam do główki i tutaj przyłapuję ją sobie i robię z dwa, trzy mocniejsze nawoje. I tu już widzimy, ona nam się dobrze trzyma. I następnie e, jadę pod spodem do tego miejsca mniej więcej, w którym powinien być zadzior na haku, jakby był. Przykładam mopa lekko naciągniętego i teraz ruszam nitką na prawo, lewo, tak żeby on nam wszedł w strukturę tego mopa. I tu mamy raz, potem nitkę przesuwam mniej więcej kawałeczek z milimetr dalej i znowu to samo robię. I następnie już ostatni raz też z milimetr dalej i znowu robię to samo i tutaj macham prawo, lewo, tak żeby nam ta nitka weszła właśnie w strukturę tego mopa. Widzimy, że on nam się wtedy dobrze trzyma. Dlatego też używam grubszej nici, ponieważ ta nić jest zdecydowanie mocniejsza od jakichś nici cienkich, wiodących. No i teraz jak już mamy, jesteśmy przy główce, to jeszcze robimy parę dodatkowych obw- obrotów, żeby sklinować główkę. Jak mamy główkę sklinowaną, to możemy sobie wziąć już jakiś dubbing. I ja tutaj wezmę coś w kolorze, w odcieniu zieleni, ze względu na zieloną nić. No i na przykład ten dubbing yy, mi się podoba i użyjemy tego dubbingu. Co to jest konkretnie, nie mam pojęcia, ponieważ mam te dubbingi wymieszane. No i teraz biorę igłę. Nić ma swoją strukturę, ileś tam tych całych promieni, więc wsadzam igłę właśnie w tą nitkę, tak żeby ją rozdzielić i w to wrzucamy dubbing. No i tutaj mamy już wsadzone trochę tego dubbingu i jeszcze dobieramy więcej. Tutaj dubbingu akurat w tym przypadku nie żałuję, ponieważ później będziemy go wyczesywać i fajnie on będzie nachodzić nam na naszego mopa. Ok, jak mamy to wsadzone, to zakręcam bobinką i wkręcam go w strukturę naszej nici. No jak mamy to skręcone, to cofamy się tutaj do łączenia, no i naciągając dubbing do tyłu nawijamy. Raz przy razie. Tutaj jak już mamy, widać tego dubbingu sporo, to możemy sobie jeszcze po nim poprawić. <clears throat> No i teraz robię sobie jeden węzeł. Lekko zaciągam, biorę lakier U V, przejeżdżam po nitce, jeden, drugi obrót. Jak Wam się podobają tego typu filmy, to oczywiście zachęcam do subskrypcji, komentarza, czy w ogóle łowiliście kiedyś na mopy. Oczywiście tutaj też wiadomo, można sobie kupić różne mopy w różnych kolorach, różny, różnych dubbingów użyć, różnych rozmiarów. No i jak już mamy węzły porobione na lakierze, to robimy węzeł. Aha, jak już mamy porobione węzły na lakierze, e, na lakierze, na nici, to bierzemy sobie latarkę U V i ten lakier, co wcześniej był na nici, utwardzamy. I teraz jeszcze ze względu na to, że daliśmy sobie tego dubbingu dość sporo, możemy wyczesać.
Ten dubbing on w tym momencie nam fajnie tutaj na tę muchę nachodzi. Z mojej strony na dzisiaj tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia nad wodą.